W dniach 20-22 czerwca bieżącego roku w Borzęcinie odbędzie się piąty ogólnopolski zlot pojazdów Motolegendy PRL.
Rozmawiamy odnośnie szczegółów imprezy, dogrywamy pewne kwestie. Chcielibyśmy, żeby na finał, na zakończenie tego wydarzenia wystąpiła gwiazda tamtych czasów. Myślę, że tych również pan Andrzej Rosiewicz, który jak dowiedział się o imprezie, to też mówił, że on właśnie takie imprezy lubi i że faktycznie te tematy związane z PRL-em to jemu są bardzo po drodze.
Jest mi niezmiernie miło i bardzo chciałem podziękować panu Januszowi Kwaśniakowi, wójtowi, naszemu gospodarzowi dzisiejszej konferencji za to zaproszenie, że mogę tutaj po raz pierwszy właśnie publicznie podać miejsce, w którym odbędzie się nasz piąty jubileuszowy zlot Motolegend PRL-u. Szanowni Państwo, Motolegendy PRL-u to jest zlot ludzi, którzy kochają motoryzację polską. Ona tak się składa, że ona najbardziej była żywa podczas PRL-u. Tu mam taki kalendarz jako załącznik, żeby zilustrować poprzedni zlot. Cieszymy się, że nasi uczestnicy, których w sumie przez 4 lata było około 180 pojazdów, dlatego średnio po dwie osoby przyjeżdżały, albo nawet i więcej, całymi rodzinami, będą mogły w tym roku odwiedzić, zwiedzić i cały, można powiedzieć, powiat brzeski, dlatego że startujemy z Borzęcina, zakończenie będzie w Borzęcinie, tak jak tutaj pan Piotr wspomniał, mamy w planie koncert. To jest, uważam, duże przedsięwzięcie, niezrealizowane do tej pory w żadnej innej miejscowości. Dopiero dzięki panu Januszowi udało się nam, myślę, bardzo fajnie, bo na piąty zlot zrobić taką niespodziankę dla uczestników, czyli nie będziemy już sobie słuchać piosenek puszczanych z taśmy, ale będzie pan Andrzej Rosiewicz, który słynną piosenką Chłopcy Radarowcy na pewno wprowadzi wszystkich w odpowiedni nastrój. A ludzie przyjeżdżają, szanowni państwo, z całej Polski. Mamy uczestników z Wrocławia, spod Radomia, z Łodzi, spod Poznania nawet przyjechał raz pan z Skodą.
Zjazd będzie doskonałą okazją do promocji Borzęcina. Jego uczestnicy odwiedzą malownicze i historyczne zakątki tego regionu i to na pewno zachęci ich do powrotu w te strony.